Nowy wpis Ziobry. Wspomniał o Rydzyku. Prokuratorskie przesłuchanie ojca Tadeusza Rydzyka wywołało ostrą reakcję polityczną. Zbigniew Ziobro staje w obronie duchownego, oskarżając obecny rząd o stosowanie metod zastraszania i atak na Kościół. W tle sporu znajdują się wielomilionowe dotacje na toruńskie muzeum oraz zapowiedź sądowej batalii o zwrot środków publicznych. Ziobro krytykuje Tuska za zastraszanie ojca Rydzyka, tak się Polski nie buduje. Zbigniew Ziobro zarzuca Donaldowi Tuskowi, że ten stosuje metody zastraszania wobec ojca Tadeusza Rydzyka. Sam duchowny ocenił zaistniałą sytuację jako niszczenie Polski. Były minister sprawiedliwości stanął w obronie redemptorysty, chwaląc jego postawę. Swoje stanowisko wyraził w nowym wpisie na platformie X, nawiązując do słów zakonnika o doświadczaniu argumentu siły i przemocy ze strony obecnej władzy. Ojciec dyrektor to kapłan niezłomny, od lat tworzący dzieła służące Bogu i Polsce. A władza Tuska, podszyta strachem i kłamstwem, nie jest w stanie zagrozić sile autentycznej wiary. Przemoc wobec Kościoła zawsze rodzi tylko większą odporność i determinację. Polityk przewiduje, że premier połamie sobie na walce z Kościołem wilcze zęby, podobnie jak każdy, kto próbował tego wcześniej. Zapewnił również, że działania te nie złamią wiary ani ojca dyrektora, podczas gdy sam redemptorysta skwitował, że tak się przyszłości nie zbuduje. Prokuratura bada finansowanie Muzeum Pamięć i Tożsamość w Toruniu. Sprawa, w której przesłuchano duchownego, dotyczy finansowania budowy Muzeum Pamięć i Tożsamość im. S W Jana Pawła drugiego w Toruniu. Prokuratura bada, czy przy przyznawaniu dotacji na tę instytucję nie doszło do nieprawidłowości. Wątpliwości organów ścigania wzbudziły niekorzystne zapisy w umowach, na które wskazało zawiadomienie Krajowej Administracji Skarbowej.
Śledczy analizują możliwe przekroczenie uprawnień przez byłego wicepremiera i ministra kultury poprzez zawarcie niekorzystnej umowy z Fundacją Lux Veritatis. W latach dwa tysiące osiemnastym do dwa tysiące dwudziestego trzeciego placówka otrzymała dofinansowanie wynoszące prawie dwieście dziewiętnaście milionów złotych, a kwota ta pojawia się w kontekście złożonego zawiadomienia. Mazowiecka K A S skierowała sprawę do prokuratury w lipcu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Działania te podjęto po audycie w resorcie kultury, który wykazał podejrzenie popełnienia przestępstwa polegającego na braku należytego zabezpieczenia interesów Skarbu Państwa. Ojciec Rydzyk po przesłuchaniu, mówmy prawdę z szacunkiem. Ojciec Tadeusz Rydzyk stawił się na przesłuchanie w prokuraturze dziesiątego grudnia. Po opuszczeniu budynku skrytykował dziennikarzy, twierdząc, że media opowiadają głupstwa i służą kłamcom. Duchowny zrelacjonował, że w czynnościach brała udział pani prokurator oraz mecenasi z ramienia ministerstwa, a całość przebiegła merytorycznie i z kulturą. Redemptorysta wyraził życzenie, aby wszelkie niejasności rozwiązywano właśnie w taki sposób, choć ocenił, że obecna władza doczepiła się do jego fundacji. Przypomniał, że muzeum ma służyć edukacji dzieci i młodzieży o historii Polski, wskazując dobro i ostrzegając przed złem. Zaapelował o omówienie prawdy z szacunkiem oraz merytoryczną rozmowę służącą budowaniu kraju. W reakcji na zawiadomienie K A S resort kultury złożył pozew o unieważnienie umów z Fundacją Lux Veritatis zawartych za kadencji ministra Piotra Glińskiego. Ministerstwo domaga się zwrotu na rzecz Skarbu Państwa dwieście dziesięć milionów złotych wraz z odsetkami.